Zakładam, że pan wojewoda nie musi się martwić o to, że za chwilę będzie musiał okna ze swojego domu wypruwać, ocieplać ściany. Widocznie pana wojewodę na to stać. Ja nie jestem rolnikiem, ja nie, by kiedyś byłam przedsiębiorcą. Teraz jestem zwykłym właścicielem domku jednorodzinnego, który tu przyjechał wspierać rolników, żeby Zielony Ład został wywalony do kosza, bo ja wybudowałam dom wielkim nakładem sił, kredytu, a teraz się dowiaduję, że być może w ciągu paru lat będę go musiała modernizować, wypruwać okna, ocieplać go, choć wcale tego nie potrzebuję, wywalić kocioł gazowy, który 2 lata temu zainstalowałam, bo jakiś zielony komunista z Unii Europejskiej przyjdzie i każe mi to zrobić.
Ale nie chciałaby sobie pani ocieplić styropianem, byłoby mniej spalania i tak dalej?
Nie, ja specjalnie wybudowałam dom z najgrubszego porotermu, którego ocieplać nie trzeba. Kupiłam najdroższe okna na rynku z założeniem, że mają starczyć do końca życia.
To może pani właśnie to wystarczy, nie będą panią zmuszać.
Mają dwie szyby, nie trzy, więc prawdopodobnie będą chcieli mnie zmusić, bo mają dwie szyby, nie trzy. Mój mąż był działaczem antykomunistycznym nagrodzonym Krzyżem Wolności i Solidarności. Ja nigdy nie myślałam, że znowu trzeba będzie wychodzić na ulicę, walczyć z komuną, tym razem zieloną. No to tyle chciałam powiedzieć.
Ale kto głosował na tą komunę, bo...
No ja nie, nie, ja nie. I chciałam jeszcze, jeżeli to gdzieś będzie puszczone, ludzie, zbudźcie się. Ja przed dzisiejszym protestem zadzwoniłam do 10 niepracujących znajomych, żeby nikogo od pracy. Ile jest tu ze mną? Jestem sama. Piją w domu kawę, nie chce im się na protest przyjechać. Uważają, że rolnicy za nich załatwią wszystko. Nie załatwią, ludzie, zbudźcie się.
Ale to w latach, kiedy pani mąż był działaczem antykomunistycznym, istniała Solidarność, czyli górnicy, rolnicy, stolarze, cieśle, sprzedawcy, wszyscy wychodzili na ulicę, żeby zaprotestować przeciwko komunie. No a teraz jak protestują rolnicy, to są przeważnie sami. Jak wychodzą górnicy, to są sami. Jak wychodzą pielęgniarki, to są...
Bo kiedyś był tylko pierwszy program, drugi program i komuna i nic więcej. A teraz siedzą, oglądają Netflixy, cudawianki, mózgi mają wyprane do ostatniego zwoju i zanim oni się obudzą dopiero, kiedy przyjdzie jakiś patrol ekoklimatyczny i powie, że mają pruć pół domu. Wtedy się obudzą, albo przyjdzie rachunek o 1000% większy, wtedy się obudzą. A to będzie już za późno.
Okej, ale kto im te mózgi wyprał?
No jak to kto? Sami sobie wyprali, bzdury oglądając.
Czyli telewizja.
Tak.
Telewizja kłamie.
Dokładnie. Oczywista.
Jakie by pani podała przykłady takich programów stacji telewizyjnych?
Wie pan co, ja już od lat przestałam oglądać i TVP, i TVN. Zlikwidowałam telewizor, oddałam dekoder stacji i powiedziałam, nie macie dla mnie żadnych propozycji, więc na dzień dzisiejszy po prostu nie oglądam.
Skąd pani czerpie wiedzę o świecie?
Internetu.